Siemka, tu Remas097. Dzisiaj przechodzimy następnego Escape'a, ale lag, z Nizarem i z Oliwią.
Siema.
Siema. Siema.
To dobra, to idziemy. Kto czyta? Oliwia, ty czytasz?
Ja jestem dziewczynką. A. Dobra, wyobraź sobie, że jesteś wielkim księciem, który ma za zadanie uratować piękną księżniczkę. Ech, czekaj, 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 no. To jest dla ciebie wielka przygoda. Swoją grę zaczynasz tutaj i biegnij jak najszybciej. To nie jest łatwa gra. Tak.
Czekajcie, tu jest regulamin.
I tu mamy regulamin.
To jest taka. Nie niszczcie niczego, złoto to punkty.
Mhm.
Zbieraj to, co jest w skrzyniach, graj zespołowo.
Dobra, to jak się dzielimy tymi rzeczami w skrzyni?
Czekaj, bo ja nie mogę skrzyni otworzyć. Na przykład tak. I wy się podzielcie. <laughs>
Ej!
Ja no żartuję, Paweł, trzymaj.
Dobra, masz 16, masz 16.
Paweł, trzymaj, trzymajcie.
Dobra, mam 16. O, dziękuję bardzo. No, dziękuję za wszystkie.
Dobra, sobie wezmę Minecarta.
44 mięcha.
Ja mam... Dobra.
A ile? Jeden czy dwa?
Okej. No jedź.
A wezmę dwa.
Ja już jadę.
No i teraz ja.
I się zatrzymałem. Albo laga miałem, dobra.
Ej, no mój... Wziąłeś... Mój wagonik wziąłeś.
<laughs> Nie tylko! Mój też się po...
No dobra, daj mi wyjść. Ojej już.
Trzy wagoniki na dole są. Co tu bijesz?
Ale lag. Jak umrzesz, musisz...
Jak umrzesz, musisz od nowa.
Więc bez jak...
Więc PS.
Nie. Co? A, jak nie rozwalisz Minecraftów, to nie wiem. Go. Czekaj, daj mi pierwszemu.
Minecartu.
Aha, Minecartów, no tak.
Dobra, dobra. Ja drugi. Idź, idź.
O lol, dobra.
Ja ostatnia i tak, i tak, i tak, i tak spadnę.
Idziesz?
Idziemy, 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 idziemy. I jest.
Ty już jesteś?
No fuck, i tak spadłam.
O skrzyni 3 złota.
A!
<laughs>
<laughs> Ty nie jesteś lepsza.
No nie, masz rację, wiesz.
Mhm.
Okej, to jest 3 złota, dźwignia, 3 złote jabłka.
Zawsze masz rację.
Ej, otworzyłem wam postój, to możecie tutaj na ten i wpłynąć sobie.
No fajnie.
Nie, nie rozkładać.
Wow, no i... O, to ja sobie tam popłynę znowuż. Zresztą wiesz, jaka ja jestem dobra.
Ta. Jesteś niesamowita. W escape'ach.
Najlepsza. No.
Tak dokładnie.
Najlepsza. Szczególnie na parkurze.
Słuchajcie, oda złoto.
Zwiałeś. Aha, wziąłeś dźwignię, spokój.
Kurde! Wkurzę się.
Tu czy tu? Tu.
Co, nie rozkładać? Jak ja mam tu wskoczyć?
Ej, dobra, macie tutaj drugi.
<laughs> Po prostu.
Ej, tu jest drugi Paweł w drugą stronę.
Wkurzę się. <laughs> Wkurzę się.
Au!
Nie wierzę. Do góry.
Ale i tak daleko doszłam. <laughs> Tak. Za pomocą twoją.
To spoko jest.
O, już daleko jesteśmy. <laughs>
No.
Pływaj.
Wpływaj, wpływaj, góralu.
Wow, ale epic fail. Nie skoczyłem tam.
Kurde. O!
A ja nie skoczyłam, ja skoczyłam na to szkło, nie?
No to spadasz.
No to musisz zeskoczyć i wskoczyć do wody <laughs> tutaj, podpłynąć.
A! On się.
A!
Uuu. No przez ciebie.
No dzięki!
No przez ciebie.
Paj, no.
Creepera zepchałem, żebyś mi nie syczała.
A! A!
Tylko mi nie sycz. Nie sycz mi tutaj.
Spoko.
Ty też, Remik, nie. Ty też mi to, Remik, nie sycz.
Pcz.
Oliwia, cicho.
Jak ci syknę. O kurde.
Ja, no, niemożliwe.
Nie, nie, ginę, ginę,
O kurde!
ginę. Myślałam, że zginę, okej.
My to przejdziemy? Pytanie.
Ta! Pilnuj czasu.
Ta, już nagrywałem 5 minut.
What the fuck, tak długo już?
Ciekawe, ile nam to zajmie. Te filmiki, ile części.
Nizar! O, zwaliłeś mnie na sam dół prawie.
<laughs> Ale to Oliwia tak się grzebie. Ui!
No, Oliwia, dajesz, dasz radę.
No, pff, tak.
Creeper, suń się.
Chciałabym, wiesz, dać radę.
Remik, mam pytanie. Co ty masz z tymi creeperami?
Tak, najładniejszy miał skin...
Nie, no znowu tam.
Ten poprzedni.
Oh my god.
Ja nie mogę na szkło wskoczyć. A Oliwia gdzie?
Ja wpływam.
Ty to
No ja też dopiero wpływam, bo spadłem. O.
też pływa.
Ja też
Ty myszka Miki, <laughs> spójrz w dół.
<laughs>
Nie no. Remik, dopóki masz te uszy, co będę się nazywał myszka Miki.
Ale mi się podobają te uszy.
A! Kurzę się.
Nawet ja tych uszów nie mam, ale okej.
Też.
Ja i znowu ten sam fail, no już trzeci czy tam czwarty raz na tym samym spadłem.
Tak, ja spadłam do tyłu.
<laughs>
Jak możesz spaść do tyłu?
Nie wiem.
Tak, ja jechałam raz bobsleigh, nie? I tak mi się Au! No weź sobie!
<laughs>
I na bobsleju raz tyłem obrócił mi się bobsleigh i tak jechałam tyłem.
Lol.
To było przerażające. Won, won, won. Mógłbyś włączyć PvP wcześniej.
Nie, nie, dzięki.
Nie, bo by mnie biła.
<laughs> No też tak z... Oliwia, ja cię zamorduję.
Nie, no znowu, no ludzie, co jest?
<laughs> Oliwia, suń dupę.
<laughs> No to ja ci zrobiłam.
<laughs> Zepchałaś mnie tą swoją nogą potężną.
I Oliwia poleciała w dół.
<laughs> Żebyś wiedział.
<laughs> Widziałem.
<laughs>
<laughs> Płynąłem do góry akurat.
O, jest, dobra.
Wiesz, co jest najlepsze?
Cacy.
Nie, jest najlepsze to, że nie widać PvP.
O, dobra, cacy. Cacy, cacy.
No what the fuck, włącz mi to.
<laughs> Nie no.
O, cacy.
<laughs> Jeszcze sam spadł.
O.
Dajesz, Nizar, dajesz.
Jej! Dalej jest. Nie!
I pewnie spadłeś tam, gdzie ja cały czas.
Przy ostatnim. Przy ostatnim. Głupi pies popchał mnie. Ja tu już,
Oliwia, płyniesz, płyniesz.
a ten pies.
Nie, bo mnie zwalisz. Kurczę.
No ty mnie zwalisz.
<laughs> Zwaliła się?
No trochę. No wyskakuj z tej wody.
<laughs> Remas, szybciej!
No idziesz, idziesz, Oliwia, idziesz.
No tak, jeszcze.
Ej, ale masz tam skoczyć na ten klocek, a nie zbiec tylko z tego.
Ale ja mam takie lagi. Ja mam takie lagi.
Peszek.
Czaisz?
O, no bez przesady, znowu spadłem.
Zrób cięcie, wiesz, bo to będzie za długo trwać.
Nie no dobra, jak nagrywamy, to nagrywamy.
Nie no dobra, ja już opanowałem.
Gdzie jesteś?
Tak, ty.
Nie no, Nizar całkiem spoko jest w tych escape'ach.
A nie!
<laughs> Haha, epic fail.
To ja znowu to samo.
Gościu, no w parkouru się grało kiedyś. Tyle razy grałem w parkourze, że normalnie...
I hop. Teraz hop. I shift jest, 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 jest.
Iwia! O!
I jest, jest. Jest!
Odsuń się!
Fuck you.
Oliwia, odsuń się!
Yeah!
Przeszłeś?
Jeszcze nie. I jest! Czekaj.
Przeszłeś?
Nie tam wtedy pies popchał.
Postój. Pomyśl.
Pomyśl, no weź! Uruchom go!
Czekaj, bo tutaj... Nie, no nie ma żadnych silnik, to trzeba rozwalić to. O. Dokładnie.
O, leci.
Dziękuję.
<laughs> I przy samym końcu pies mnie zepchał. Tak to byśmy już dawno to przeszli, bo pies to uwierz.
Nie, no nie wierzę, nie wierzę.
Spadłeś?
No, jestem za tobą.
A jak? No ale tym jest przesada, mogę go zwalić.
Nie.
Mogę psa zwalić?
Nie możesz.
Czemu?
Psa będziesz bił.
Nie, nie, nie!
Zaatakuj go!
Na szczęście nie jednak kamień.
Nie, Oliwia, no nie, nie.
Nie mogę... Nie mogę... No ja nie mogę wpłynąć przez tego psa.
No właśnie, mogę go zepchać?
Nie możesz, nie pozwalam ci.
No zepchnij go.
Jest!
Ja cię...
<laughs> Ale Oliwia mi pozwoliła.
Masz pecha. Nizar, weź, bo znowu spadnę na sam dół. No płyń.
O, nie mogę, pies mnie popycha.
Ja nie mogę... O Boże, patrzcie, gdzie trafiłam, jej!
Gdzie ty? Gdzie ty?
Okej, muszę sobie tak, o. No a mnie pies nie popchnął.
Patrzcie, patrzcie, gdzie ja jestem!
O, przeszłem! O, dwa żelazne hełmy, wezmę jeden i złoto. Idę dalej.
Fuck. <laughs> Ja tego no...
Tepnąć się chcecie?
Nie, nie ma tepania.
O, dobra, Bartek już.
Jest tepanie.
Nie ma tepania.
Mnie... Nie ma... Mnie musicie tepać, bo wiesz jak.
Nie, nie, Nizar, czekaj,
No.
Bo się fochnę
Poziom trzeci.
Nizar, czekaj. Już jestem.
i pójdę.
Zagadka.
Co? Zagadka?
Zagadka.
Dobra, biegniemy.
To będzie
Tepnijcie.
Co tu?
potrzebne cierpliwość.
Dźwignia, 32 tłoki.
Tu będzie potrzebna cierpliwość.
Znaczy 30, złoto, to ja złoto wezmę. Dwa razy, czekaj.
Ja zaraz zginę
O
Po
przez tego...
kurde!
dwa za ścianą kryje się wskazówka.
O! Mamy gościa.
Dobra, to ja idę, bo ja tam nie dojdę.
<laughs> Nie idź tam!
Ja nie dojdę.
Czekaj.
Chodź za mną! Patrz, jak to się idzie. Patrz, chodź tu za mną.
Nie tak, nie tak.
No szkielet!
Czekaj.
Szkielet! Bije mnie! A, masz, gin!
Ała! Ała! Uwaga, ej! Ten silverfish, silverfish.
Ja przeszłem! Przeszłem, przeszłem! O kurde!
Ała, bije mnie.
Ja przeszłem, przeszłem.
Jak ty, gdzie ty przeszedłeś?
Aha.
Ja nie...
<laughs> Pod ścianę.
No Jezu, ja tego parkura nie przejdę, to ja sobie idę, bo ja nie przejdę tego, wiecie o tym.
A no tak.
Nie. No pomóż mi z tym szkieletem cholernym.
Niezłe, Nizar, niezłe.
Jezu! Mógłbyś mnie chociaż posłuchać.
No widzisz.
No dobra, to ja idę, pa.
Gdzie ty idziesz?
No nie! Tepnij go.
O, chodź tu.
Chodź tu. Chodź tu. Tu zacznij.
O nie, i co teraz?
Nie rozłączyła się.
Tu zacznij. Czekaj. A może trzeba to zrobić? Czekaj.
Gdzie ja jestem?
Podłącz, by przejść. Przejść.
Ej, patrzcie, gdzie ja jestem, na dachu.
Nie tu.
To nie.
Szklanym.
No to może tutaj od razu pod tym.
Dobra, no to teleportuj się do nas.
Mhm. Ja jestem na dachu gdzieś.
No. O, tam jest coś, przejście jakieś. A nie, to tam jest zwykła dziura.
Czekaj, tu trzeba wziąć Trzeba zrobić coś. Weź się odsuń.
Boże.
Można tą tabliczkę rozwalić?
Gdzieś creeperka.
Nie.
Kurczę.
Nie rozwali niczego.
Tu zacznij.
Nie, no bo patrz, tu można by było postawić tego tłoka klejącego, nie? Ten tłok by tego kamienia wyciągnął.
A może mam pomysł?
O żal, dobra, nieważne. Stawiasz sobie to co? Pyk, pyk i... Oła.
I się...
Dwa razy.
<laughs> Nie wiem.
O dobra, ej, chodźcie.
O!
Oła, nie, dobra, niech tu stoi.
O! Kurde. O dobra, co to?
Oła, co to mnie bije? O nie.
Uuu, creeper A, bije mnie wszystko. Bije mnie! No tak, włącz.
Zaraz ginę.
O szkielecie!
Zaraz ginę.
Ja poszłam nie tu.
O szkielety! Nie no, ja się stąd wycofuję. Nie lubię.
A ja poszłam nie tu, gdzie trzeba.
Dobra,
O, biją się! Pomożemy im. O, biją się, biją się.
to narka ludzie. Zaraz ten, nie? Zaraz powrót. Narka. Pożegnajcie się ludzie, no.
Pa.
No ale za sekundę przecież będzie powrót.
Pa!
Ech.